Kamil ocenia, jakbym wyglądała w danym kolorze włosów. Dobra.
Co to jest za kolor?
Taki zielony?
No to nie, no tutaj taka szóstka.
O, to i tak.
No fajny, a ten?
Żółty. No, o. Ej, ale taki miałam, nie?
To jest taki ala siwy, no to trójeczka.
Taki ala siwy, no. Taki miałam.
A to jest czarny?
No, ciemny taki mocno.
Ale z taką grzywką.
Taką grzywką, no ombre.
<laughs> Ej, fajny, dwójeczka.
<laughs> Ale brwi mi nie pasują, Kamil.
O Jezus, paskudny, paskudny rudy. Ale,
Ale ja ci mówiłam, że chciałam kiedyś.
no, ale, o, niebieski.
Taka syrena.
Patrz, jak podobny do mojego tatuażu, to jest taki fioletowy.
Ej, pasuje mi moim zdaniem.
No ja taką piątkę dam.
A to jest zielony. To tamto, co to było, jakiś żółty.
Nie. Nie, nie, no nie wiem, co zrobić, bo dziesiątka to nie.
Nie.
No dobra, siódemka.
Fioletowe. Teraz dużo osób ma fioletowe, nie?
I jest bardzo ładny, czwórka.
No.
I pierwszy, co to jest za kolor? To jest taki...
No to jest taki żółty. Kurczę, czy jestem daltonistką?
Ja cię kręcę, dobra, zaryzykujemy, zaryzykujemy i...
Ojejku.
O!
No nie, bo to wygląda jak ten niebieski, tylko jakby się wyprał.
Taka Siri troszkę. No, to ranking skończony.
No. No i mamy. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, a w następnym filmie ja oceniam włosy Kamila.